W dniu dzisiejszym, słuchajcie, jest ze mną Skipper oraz Rico. I w dniu dzisiejszym oni będą decydować o moim losie w Fortnite. No i ty jeszcze mi zjesz mikrofon w międzyczasie. Super jesteś. Generalnie dla niego zostawcie łapkę w górę, dla niego subika, bo inaczej oni was zaatakują. A zobaczcie, jacy są groźni. Także ja bym radził nie zadzierać. Jak nie zasubskrybujecie, to będziecie tym mikrofonem. Ja bym nie chciał być tym mikrofonem. 30 tysięcy wspierających z kodem Jaworski przez 3 sy. Czy ja mogę mówić do mikrofonu, że ty będziesz go gryzł? 30 tysięcy wspierających z kodem Jaworski przez 3 sy i nick jednego z moich wspierających przykleję na mój samochód. Na Instagramie Jawor YouTube jest więcej relacji z tymi panami, także zachęcam serdecznie. Najpierw na szybko wytłumaczę wam, na czym ten odcinek będzie polegać. Jak już widzicie, jesteśmy przy pierwszym kole fortuny, gdzie są różne bronie. I mamy drugie koło fortuny, gdzie są różne miejscówki. I teraz jeden z nich będzie mi wybierać dwie bronie, którą mogę grać w danej gierce, a drugi będzie mi wybierać miejscówkę, na którą muszę lecieć. I w ten oto sposób będą decydować o moim losie Fortnite. Dlatego najpierw Skipper wybierze mi miejscówkę, tylko musisz kliknąć tutaj myszkę, byczku. O, kliknął nosem. <laughs> Okej, uwaga. W pierwszej gierce lecimy na przyjemny park. A teraz ty, mój drogi Rikusiu, wspaniały, kochany, musisz mi wybrać dwie bronie, tylko dobre bronie, dobra? Musisz tu kliknąć. Tutaj. To wcale nie tak, że Ola odwraca właśnie jego uwagę, a ja klikam za niego. I uwaga, pierwsza broń, Rikuś, jaką mi wybrałeś, to PM. Okej, PM jest nawet spoko, dziękuję bardzo. No i teraz musisz wybrać drugą broń. Nie, nie tą łapką, tą łapką wolisz. O! I uwaga, druga broń, jaką nam wybrał Rikuś, to PM. <laughs> Czyli mogę grać na dwa PM-y. Ja muszę grać teraz, wiesz? Tak, ty byś mógł być streamerem ewidentnie. Mikrofonu by nie było w 10 minut, nie? Aha, mamy ziomka na dachu, ekstra, jeszcze tylko sztucer. Dobra, zszedł na dół. Zaraz oczywiście wyrzucę ten sztucer. Po prostu chwyciłem go, żeby on go nie miał. Jest PM! Dobra, S, ale to był fart, on tu idzie. Słyszałem, ma pompę. Jest drugi PM. No i w tym momencie mamy dwa PM-y, no co mogę wam więcej powiedzieć? Dobra, okej, wyjaśniony. Takim trzeba króciutko. Coś tu znowu leci. On chyba na dachu cały czas łazi. Dobra, dostał. Chłopco uciekł odbijaczem. Jest tutaj. Dobra, jest zabity, nice. Miał za to tą pompę. Ja ją tylko wezmę po to, żeby nikt jej nie wziął, ale nie będę jej używał oczywiście. Wow! Nie! I użyłem tej pompy! Przecież Jawor mówi, że nie będzie jej używał, tymczasem ją użył. Niestety, Rikuś, wasz poprzedni wybór nie siadł. Musisz wylosować, mój drogi, miejscówkę. Cyk. Dobra. Mam nadzieję, że wylosujesz mi coś ciekawszego niż przyjemny park. Okej, tylko nie koci kącik, nie, nie, nie. Marzyłem o tym, żeby polecieć na koci kącik. A, bo ty nie lubisz kotów. Dlatego. No i wszystko jasne, dobra. Mam nadzieję, że ty mi wybierzesz fajne bronie. Dobra, lepiej kliknij. Tu masz myszkę. Senochem kliknij albo coś, albo zębem. O! Dobra, ugryz. I uwaga, <laughs> teraz mnie gryzie oczywiście tradycyjnie. Pierwsza broń to PA, skipper. PM znowu. Dobra. Gryzoń taki mały jesteś. Proszę mi tu wybrać kolejną broń, proszę pana. O, niby sobie ziewam. <laughs> Czy ty możesz nie udawać, naprawdę? We myszkę se ugryź. Wszystko tylko nie myszkę, nie? Wszystko dookoła gryzie, tylko nie to, co powinien. O, dobra.
Co by tu, no i znowu tradycyjnie mnie gryzie, jak to skipper. I uwaga, druga broń to jest FAMAS, słuchajcie. Ej, ale jak się przyczepiłeś do tego mikrofonu? Oddawaj ten... Patrzcie, no. <laughs> Zostaw skipper ten mikrofon. FAMAS PM i koci kącik. Niezłe kombo. Dobra, jest PM. Dobra, mamy obydwie bronie na start. Totalny szok. Tu jest chłop jakiś. Dobra, wyhaczyłem go po nodze. Zabity. Miał małe potki, także się tam przejdziemy, tylko najpierw tego bota. Ogólnie trzeba grać bardzo rozważnie tutaj, bo do najłatwiejszych ten challenge nie należy. Szczególnie jak cię psy twoje własne nie lubią. Nie no, lubią mnie, kochają mnie chyba, nie? O, Elko! Chłop, co ma tylko przyciągać? Nie, dobra, ma pompę. A, bo on chyba bossa zabił. Dobra, masz kolegę mojego. Dobrze. Bardzo ładnie, zbejtowany. Tam ktoś jest, ale ja go chyba wyczekam, wiecie? Ej, dobra, ktoś tu jest. Ty chłop jest w sejfie. No to mamy problem. On ma dobre bronie. Musimy go wyczekać po prostu. Albo zrobić mu... Ale żebym to zrobił. Okej. Coś czuję, że przegram ten fight. Nie mam maców już. No to powodzenia. Aha, powodzenia, że coś tutaj ugram w ogóle. Uciekamy. Pal gumę. Dobra, stawiam bota i uciekam. Nie wiem, czy to był dobry plan. Jestem ciekaw, czy mnie znajdzie, bo słyszałem, jak leciał tym kiblem. Dobrze, że miałem te papryczki, nie? Serio. Dobra, jakiś chłop nas chce klepać. Nie wiem, wbijamy się w niego po prostu, tak o. O nie. To było słabe wbicie bardzo, Jawor. Bardzo słabe. Dobra, dostał dość mocno na łeb. Ktoś tu leci jeszcze, to ten sam z kociego tego. A czemu nie do tego drugiego akurat, tylko do mnie? Aha, mam nadzieję, że tym razem moje pieski wybiorą lepszą miejscówkę. Dobra, Rikuś, no powiem tak, masz szansę się zrekompensować za ten koci kącik. Klikasz, wierzę w ciebie. Dobra, uwaga, co tym razem? Gasnące gaje. Okej, gasnące gaje są super. A ty wciąż obrażony. No teraz twoja kolej, Gryzoń. Wiesz, co robić. Gryzoń jest zmęczony, bo oni cały czas latali, oni ogólnie obydwoje są zmęczeni. Cały czas latają i się bawią. No nie ugryzłbyś ty takiej myszki? No co ty gadasz? Okej. Pierwsza broń. Leci. I po raz trzeci w trzeciej gierce znowu PM. Okej. I uwaga. Kolejna broń to... A tak, zatrzymaj się, zatrzymaj się. Skipper. Super jesteś, tak. Dziękuję panu bardzo. Lecimy nie dość, że na chillową miejscówkę, to jeszcze mamy dwie bardzo fajne bronie. Znając mojego niefarta, to teraz będzie tak, że nie znajdę automatycznej pompy ani PM-a, jaką dobre bronie. O, dobra, nie było tematu. Pompa jest, jest już git. No i mamy niebieskiego PM-a, no i teraz to jest sielanka, nie? Dobra, lepszego ekwipunku już mieć nie możemy. Jedyne, co by nam się przydało, to boty, bo one są dobre, jak widzieliście, do bejtowania. I ewentualnie jeszcze jakieś odbijacze czy coś, żeby sobie uciec. O, dobra, są odbijacze, wyrzucamy w takim razie aptekę.
No masz loła przecież. A czy ty możesz? A rekin jeszcze. Co się patrzysz? Chłopco skoczył na trampolinę w ogóle. A czy ty możesz odejść ode mnie? Dziękuję. O, ktoś skacze do helki. Okej, zabity. Ktoś to kolapsuje. Ktoś to kolapsuje. 100%. Dobra. Ale nice, dobrze uciekłem. Teraz jeszcze tylko od rekina uciec i może spierdzielić stąd helką. Wolałbym tylko rybki sobie wziąć, bo to szybsze jest. O, tu jest ziomek, dobra. Dobra, jeszcze jedna helka tu w ogóle leci. Dym jak nie wiem. Ja uciekam. Co prawda mój helikopter się za dobrze nie czuje. Gram trochę bardziej defensywnie, bo wolałbym tych itemów, słuchajcie, nie stracić. W sensie jakby tej kombinacji, którą mi wybrał skipper. Dobra, ten helikopter już zostawiam, bo on jest na skraju załamania i pozbieramy sobie jakieś matsiki. Zostało nam 10 osób. Gdzie on jest? A, tu pod drzewem on jest. Dobra, okej. Okrążymy domek i spróbujemy się wbić w niego helką. A gdzie ty jesteś? Na dachu? Nie, gdzie on poszedł? Elo? Dobra, dostał za 50. Dobra, dostał. Helka wybucha. Dobra, to jednak był słaby ruch. O nie, tu kolejny jeszcze jest. Wolałbym, żeby oni się spotkali i chciałbym się wbić na trzeciego. Nie wiem, jest to 5, ja cały czas siedzę na przyczajce i czekam, bo tu za dużo ludzi jest. Chłopy latają góra, dół grapplerami, a tymczasem ja mam tylko takie bronie. No z PMA to słuchajcie, ja mu za dużo nie zrobię, nie? Dobra, tam na dachu ktoś się skampił. Albo dobra, wystrzelił jednak powietrze. Ja! RPG. Aż ty możesz nie teraz? Nie wiem, weź se kogoś innego znajdź do torturowania. Kurde! Top 4 zginąłem, no nie wierzę. Rikuś jakoś tak mniej chętnie klika, bo on jest delikatniejszy, dlatego on wybierze nam kolejną miejscówkę. Muszę mu pomóc, o, dobra. I uwaga, kolejna miejscówka to Fortilla. No i mamy wariata, dzień dobry wariat ponownie, proszę kliknąć. Konkretnie, klikamy. O! Ja ziewam. Okej, kliknął. I uwaga, pierwsza broń to... AUG! Idealnie na Fortilli AUG, ale super. O! Dobra, kliknął i uwaga, mamy P90 mamy! Ja nie mogę, skipper. I co ty żeś zrobił? Okej, słuchajcie, pieski pokazały mi, że bardzo mnie lubią. Ja tak serio, to był random, ale wylosowało się bardzo fajnie. Będziemy mieli problem ze ściągnięciem agenta i tu chyba jest łódka zawsze. O. Jak ściągniemy agenta, to będziemy mieli z niego P90. Bo tak normalnie to będzie ciężko P90 wydropić. Trzeba go zabić łódką, no bo inaczej też nie będę go O, i ma P90, ma P90 idealnie. I będzie git. Dobra, powalony. Przebierzmy się i skupmy się na poszukaniu oceanu. O, mamy tu oponenta jakiegoś. On użył luncha. Co jest w ogóle? Jest.
Dobra, ma białe już. Wlatujemy w niego. Dostał ze śmigła. Wiecie co, ja spróbuję safe otworzyć i uciec po prostu. Dobra, zabity. Nie wiem, pół gierki na Fortyli w poszukiwaniu oceanu. Nie dziwię się, że tutaj tak mało osób lata, bo tu się zawsze strasznie dużo czasu spędza i teoretycznie, zobaczcie, jest top 12, a my dopiero wychodzimy z miejscówki. Dzień dobry. Pan jakiś zlagowany taki trochę. Czemu jego lot nie było widać? No dawaj, rozwal mi to, dobrze. Dobrze, gościu, ty jesteś do bana jakiś, przecież nas zaraz skolapsują, czaisz? Okej, zginął w końcu. I spłukałem się ze wszystkich maców dzięki niemu, super. Wow! Dobra, używam luncha. Wow, to nie był zbyt dobry launchpad. To jest niemożliwe, że do... Helka! O! Dawaj Helkę! Żyję jeszcze jakoś. Nie, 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 nie. Zostaw ten helikopter. Dobra, żyję. Matsy. Najgorsze jest to, że w tej finalnej walce już jeden ziomek ma zazwyczaj wszystkie itemy z bossów. Nie wiem. Chłop jest do bana. No i nie miałem jak, nie starczyło mi amunicji. Za szybko amunicja w tym schodzi. Mogło być gorzej. Za to z twoją pomocą może ten kanał wyglądać lepiej, dlatego zasubskrybuj koniecznie ten kanał, jeżeli tego jeszcze nie robisz. Podaj na sklep jaworwear.pl, a my widzimy się w kolejnym odcinku już niebawem. Trzymajcie się, pa pa, cześć!